Nasz konkurs ma kilka etapów. Pierwszy to nadesłanie zgłoszeń konkursowych, w których jury wybiera dziesiątkę najlepszych fotografów, jednego modela i modelkę. Drugi etap to 20 minut na wykonanie zdjęcia tej samej modelce, temu samemu modelowi oraz Torunia w tym roku miastem sukcesu. Trzeci etap to przedstawienie tych prac i ocena jury. W czwartym etapie trójka najlepszych fotografów wybrana w piątek na finale przychodzi do następnego etapu i tam robią sesję na żywo jednej z uczestniczek Top Model. Rok temu była to Ania Bałun, w tym roku będzie to Aleksandra Krysiak, która była dość zadziorną uczestniczką. Dlatego też chcemy pokazać, że żeby fotografowie musieli z niej też coś wyciągnąć, z tej zadziorności. Dlatego uczymy ich pracy w studiu, uczymy ich pracy na bardzo szybkich warunkach, bo sesja w 5 minut z top modelką nie jest łatwa.
Prawda jest taka, że jutro jest przed nami wielki dzień i ze względu na to, że mamy ten finał konkursu, to jest ostatnia jedyna taka szansa, żeby faktycznie przypomnieć sobie zasady, jak robić zdjęcia w studiu, bo prawdopodobnie właśnie na tym będzie polegać finał. I poza tym wielu z nas, tak mi się wydaje, że nie miało nawet nigdy styczności z takimi warunkami, więc to naprawdę jest wspaniała okazja i przy okazji możemy też nabyć nowe umiejętności i trochę profesjonalizmu przy okazji. Więc cieszymy się bardzo wszyscy właśnie z takiej możliwości dzięki temu konkursowi. Wydaje mi się, że przyda się jakby jak oświetlać, żeby dobrze modelka wyglądała i głównie chyba na tym się skupimy.
Myślę, że podstawową kwestią jest nauka obsługi studia tak naprawdę. Większość z osób, które dysponują na dzień dzisiejszy aparatem, rzadko kiedy ma styczność ze studiem fotograficznym, a jest to zupełnie inny rodzaj fotografii niż ten, który większość z nas uprawia na co dzień, mając po prostu amatorską lustrzankę, robiąc zdjęcia, nie wiem, dzieciom, rodzinie czy przysłowiowych imieninach u cioci. Myślę, że najważniejszy jest pomysł tak naprawdę, a nie to, jaki aparat się ma i jaki sprzęt się ma, bo można mieć słaby sprzęt i zrobić świetne zdjęcia.
To jest najważniejsze, żeby w dzisiejszych czasach aktywizować uzdolnioną młodzież, która niestety siedzi przed komputerem, telewizorem. Ja też jestem młodym człowiekiem i też chciałbym, żeby ktoś mi dawał tę szansę. A w Polsce jest o to bardzo ciężko, dlatego sam postanowiłem tworzyć projekty, w których będę mógł dawać szansę utalentowanym ludziom. Znam mnóstwo utalentowanych fotografów. Jeszcze przed tym, jak stworzyłem pierwszą edycję tego konkursu, I postanowiłem, muszę coś z tym zrobić, muszę wykorzystać ich potencjał, więc tworzę Toruński Konkurs Fotografii, bo kocham Toruń, jestem z Torunia, mimo że teraz mieszkam w Warszawie i tam prowadzę swoje dalsze projekty, ale o toruńskim konkursie fotografii nigdy nie zapomnę i pierwsza edycja, druga edycja, będzie ich 10, 40, jestem pewien, że będziemy je prowadzić cały czas, po to, aby aktywizować ludzi i pokazywać, że młodzi potrafią.